Jednym spojrzeniem odkryć finansowe tajemnice firm. Bilans wydaje się być kluczem. Ale co jeśli ten klucz został zmanipulowany? Dziś odkryjemy zarówno moc, jak i ciemną stronę.
Inteligentne Handlowanie, Twój przewodnik finansowy. Handel, inwestycja, giełda.
Witajcie na kanale Inteligentne Handlowanie, gdzie finanse nie mają przed nami tajemnic. Bilans to fundament analiz finansowej. Ale czy zawsze możemy mu zaufać? Przyjrzmy się bliżej, jak bilans może stać się narzędziem zarówno wiedzy, jak i manipulacji. Bilans, finansowa waga przedsiębiorstwa, pokazuje równowagę między aktywami a pasywami. Jest jak finansowe zdjęcie, pokazuje, co firmy posiadają i skąd wzięły się te zasoby. Inwestorzy analizują bilans, mogą ocenić zdrowie finansowe firmy, jej płynność, zadłużenie czy efektywność inwestycji. Jednak nie wszystko złoto, co się świeci. Bilans, mimo że jest kluczowym dokumentem, może być również przedmiotem manipulacji. Fałszowanie bilansu, czyli świadome wprowadzenie w błąd co do rzeczywistej sytuacji finansowej firmy, to realne zagrożenie. Podobnie upiększanie, czyli kreatywna księgowość, może zniekształcić obraz przedstawiającej firmy w lepszym świetle niż jest w rzeczywistości. W historii gospodarczej znamy wiele przykładów, kiedy to manipulacje bilansowe prowadziły do katastrofalnych skutków, nie tylko dla samych firm, ale także dla inwestorów, pracowników i całych gospodarek. Przykładów jest wiele. Oto kilka znaczących dla Polski oraz dla świata. Na przykład IdeaBank, oskarżona o manipulacje bilansowe poprzez stworzenie nieistniejących depozytów, co wpłynęło negatywnie na zaufanie klientów. A bardziej globalne WorldCom, firma telekomunikacyjna, która zawyżała zyski o blisko trzy przecinek osiem miliarda dolarów przez nieprawidłowe księgowanie kosztów, co jest jednym z największych przypadków fałszowania bilansu. LehmanBrothers, bank inwestycyjny, który upadek w dwa tysiące ósmym roku był katalizatorem światowego kryzysu finansowego, częściowo z powodu praktyk bilansowych ukrywających dług. Aktualny przypadek to SuperMicro, gdzie pojawiły się poważne problemy. Kurs akcji gwałtownie wzrósł do marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a następnie zaczął systematycznie spadać z powodu negatywnych wiadomości, takich jak raport Hindenburg Research. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku opublikowano raport ujawniający poważne problemy z księgowością, i nieujawnione transakcje powiązane śledztwo Departamentu Sprawiedliwości U S A. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rozpoczęło śledztwo w sprawie problemów księgowych. Potem rezygnacja audytora. W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Ernst and Young zrezygnował z audytu, odmawiając potwierdzenie bilansu rocznego. Firma nie przedstawiła na czas swojego raportu rocznego, co wzbudziło dalsze wątpliwości. Te wydarzenia spowodowały znaczny spadek wartości akcji, który rozpoczął się jeszcze przed publikacją raportu Hindenburg Research, co ujawniają wykresy i może sugerować sprzedaż przez osoby posiadające poufne informacje. Te przykłady podkreślają znaczenie dokładnej analizy technicznej przed podjęciem decyzji inwestycyjnych. Jakie są Wasze doświadczenia z analizą bilansów? Czy kiedykolwiek natknęliście się na przypadki, które budziły Wasze podejrzenia? Jakie środki ostrożności stosujecie, aby zminimalizować ryzyko wprowadzenia w błąd? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Bilans to ciekawe narzędzie w rękach świadomego inwestora, ale pamiętajcie o krytycznym podejściu w weryfikacji informacji. Dziękuję za dzisiejszą uwagę. Nie przegapcie kolejnych odcinków.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.